Nazywam się Dariusz Kuligowski, były zawodnik Pogoni Szczecin, trzynaście lat w seniorach, w tym pięć sezonów w Ekstraklasie. Co tam jeszcze? Raz wicekról strzelców drugiej ligi. No to takie największe sukcesy. Super, piękna zabawa. Trochę młodzieży brakuje. My się, my się cieszymy, ja się cieszę, że jeszcze trochę zdrowia zostało, doświadczenia. To super zabawa. Życzę im jak, jak naj, najlepszych wyników w przyszłości. Super, bardzo, bardzo dobre miejsce. Dużo miejsca. Publiczność na pewno przychodzi tu na spacery i nawet ta, która nie wiedziała o imprezie, może sobie tutaj zasiąść i obejrzeć całą imprezę.
Krzysztof Wieczorek, lat trzydzieści pięć, zaczynałem w Pogoni Szczecin, kończyłem w A Z S-ie Szczecin. E, skończyłem szybko grę, bo w dwa tysiące drugim roku, bo złapałem poważną kontuzję kolana. E, na pewno są słabsi fizycznie, bo to w tym wieku, jak tutaj pan przekazał, szesnaście siedemnaście lat i nawet młodsi, no to z tym mają problem. Moim zdaniem, no to troszkę więcej może umiejętności technicznych powinni posiadać, tak? Na tym powinni bazować, tak? Bo technika jest teraz najważniejsza. E, rzut przyjdzie z czasem, bo to tak to jest w życiu, no ale na pewno technika, no i wytrzymałość. Są bardzo słabi fizycznie przy nas. No może się też troszkę bali, bo są dużo młodsi od nas, no ale nad tym był najwięcej popracował na ich miejscu. Sam nie jestem potężnym człowiekiem, no ale, ale, ale wiadomo, że siła jest w sobie, tak? Nie muszą być widoczne mięśnie na zewnątrz, ale trzeba mieć siłę. Nie, no bardzo fajne wydarzenie. Pierwszy raz z czymś takim się spotykaliśmy, bo nieraz A Z S organizował takie imprezy wewnętrzne, tak? Czy graliśmy A Z S na A Z S, weterani, ale tutaj, że wszystkich zebraliście, no to, to szacunek, tak? No to ciężko znaleźć tam Mirka Szewczyka czy Zbyszka Majcherka. To naprawdę duże wydarzenie, nie?
Nazywam się Józef Pawłowicz, z koszykówką mam do czynienia od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Zaczynałem w Pogoni, należałem do grupy zawodników, która po raz pierwszy weszła do Ekstraklasy w latach siedemdziesiątych. Jako trener zdobyłem Mistrzostwo Polski juniorów, prowadziłem zespół pierwszej ligi Ekstraklasy kobiet. To był naprawdę ciężki mecz. Cieszę się, że dotrwałem do, do końca. Także jest to przyjemna, przyjemna, przyjemna zabawa zagrać z młodymi, z młodymi zawodnikami. Przypominają się czasy sprzed dziesięciu lat.
No oni po prostu muszą dojrzeć, dorosnąć, muszą troszeczkę potrenować. Na pewno jeżeli będą mieli zacięcie takie sportowe, typowo koszykarskie, będą chcieli walczyć i wygrywać, to będziemy mieli z nich pociechę. Cieszę się, że takie grupy są i że taka impreza się odbywa. Lokalizacja, lokalizacja jest dobra. Musi być jeszcze troszeczkę więcej marketingu, ale myślę, że to po raz pierwszy odbywa się tutaj na Jasnych Błoniach. Także następna będzie o wiele, myślę, o wiele większa. Sądzę, że muszą być jeszcze takie kosze dla takich trochę mniejszych, bo tutaj była dość duża grupa takich zaangażowanych dzieciaków, którzy chętnie by wyskoczyli z boku gdzieś na boisko, ale są takie małe kosze, myślę, że za rok.
Andrzej Wyrzykowski, wychowanek Pogoni Szczecin, potem siedem lat w A Z S-ie, trochę amatorsko od kilku lat. Pomysł bardzo fajny, spotkanie wielu starych znajomych. Dla młodzieży myślę, że przeżycie. Ja pamiętam w swoich młodych latach spotkanie ze starszymi zawodnikami zawsze było dla mnie dużym przeżyciem, także mam nadzieję, że młodzież skorzystała i, i była zadowolona z tego spotkania. Młodzież szybka, skoczna, grała w miarę zespołowo. Myślę, że mogli grać trochę, trochę szybciej jednak, to by nas podgonili. Ciekawy pomysł. Oryginalny. Zawsze, zawsze nigdy nie grałem na, na zewnątrz, zawsze to były mecze w hali, natomiast tak, żeby grać mecz, nazwijmy to oficjalny, gdzieś w terenie, to pierwszy raz się z tym spotkałem mimo paru lat na karku, także bardzo fajny pomysł.
Mirosław Szewczyk, dziewiętnaście lat spędzonych zawodowo na parkietach koszykówki. Pogoń Szczecin, dziewiętnaście lat, pozostałe trzy lata w S T K Szczecin. W wieku siedemnastu lat kadra narodowa, udział w Mistrzostwach Europy. W wieku dwudziestu pięciu lat kadra narodowa seniorów. Trener pierwszego zespołu Pogoni Szczecin S T K Wilków Morskich, zarówno w Ekstraklasie w pierwszej lidze, jak i w drugiej lidze. Obecnie trener Bombardiera Juniorów Szczecin. Przede wszystkim no, dziękuję za zaproszenie. Jest to wielkie takie wyróżnienie dla mnie, wielkie wyróżnienie. Aczkolwiek ze względu na wiek Myślę, że duży wyczyn zrobiłem i uczestniczyłem w tej imprezie. Jestem panem po pięćdziesiątce. Zdobyłem cztery punkty, ale przede wszystkim yy, chylę czoła organizatorom, między innymi no, w tym klubie akurat pracuję też, za wspaniałą atmosferę, wspaniałą yy, widowiskowość, obfitość akcji, a udział młodzieży uważam, że jest to narybek, nad którym trzeba pracować. Nad którym trzeba pracować, niemniej nie zapominać o historii szczecińskiej koszykówki. Ale ogólnie powiem, że wspaniała impreza, bo nie tylko dzieci, nie tylko zawodnicy, ale całe rodziny tutaj widzę, że są. Atmosfera jest wspaniała. Po kilku latach niektórzy się spotykają, rozmawiają, wspominają i to jest bardzo sympatyczne. Oby tak dalej. Jednej rzeczy, czego mi zabrakło, to zabrakło małego kosza, małych piłek dla tych najmniejszych dzieciaczków z przedszkola. Ale ogólnie jest wspaniale. Wszyscy się bawimy doskonale.
Jestem, muszę powiedzieć, pod wrażeniem organizacji tej imprezy, dlatego że takie imprezy w plenerze przy takiej pogodzie na pewno przyciągają publiczność, no i, i służą propagandzie przede wszystkim koszykówki. Impreza jest bardzo dobrze zorganizowana, zgromadziła wielu, wielu, wiele pokoleń, tak powiem, koszykarskich i oczywiście przede wszystkim weteranów. Wielu weteranów, których się nie spodziewałem, że tu się stawią, byli na tych na zawodach. Mecz, mecz bym pokazał, no, że weterani jeszcze potrafią grać w koszykówkę, mają, to nie zapomnieli, jak to się robi, tego się nie zapomina, a poza tym zadziwiło mnie najbardziej to, że wytrzymali mecz kondycyjnie. Czyli, że w takim razie wniosek z tego, że, że mimo, że skończyli z zawodowym uprawianiem koszykówki, to w dalszym ciągu jednak, jednak tą kondycję mają, czyli że nie rozstają się z wysiłkiem fizycznym. Natomiast, natomiast wśród młodzieży na pewno są talenty, które w przyszłości rozwiną się, no i takie imprezy przyciągają do koszykówki na pewno młodych ludzi, co, o co bardzo zabiegamy jako Zachodniopomorski Związek Koszykówki.
No, w tym zespole jestem pierwszy raz najstarszy, to znaczy w ogóle w karierze koszykarskiej jestem najstarszy w zespole pierwszy raz. Yy, moje nazwisko Marek Lesiakowski, rocznik pięćdziesiąt. Karierę koszykarską rozpoczynałem w szkole podstawowej jeszcze numer jeden i liceum ogólnokształcącym numer jeden w Szczecinie pod okiem pana doktora Tadeusza Gawlińskiego.
I następ, następnie jako junior Pogoni trenowałem z zespołem do Spartakiady Ogólnopolskiej Młodzieży w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Z kolei po skończeniu wieku juniora przeszedłem do A Z S-u i do roku siedemdziesiątego czwartego, dopóki sko- nie skończyłem studiów, grałem w A Z S-ie. Taka moja koszykarska kariera. Następnie jako trener, do tej pory jako trener pracuję w Pomorskim Uniwersytecie Medycznym i Szkole Kobiety i Mężczyźni. No ja myślę, że to jest wspaniała sprawa. Spotkać się, rozegrać taki mecz. To dla nas wspaniała sprawa, ale dla szczecińskiej koszykówki to jest jeszcze większa sprawa, wciąganie młodzieży w wir treningu i promocja koszykówki na terenie Szczecina. Sport, wiadomo, kształci, wychowuje i tak powinno być. Musimy pamiętać o tym, że każdy zawodnik ma swoją karierę, początek, szczyt, ale również koniec. I następcy muszą być. Mi się wydaje, że, że to jest naprawdę super impreza. I gratuluję organizatorom takiej imprezy i życzę, życzyłbym yy, jeszcze więcej i częściej spotykać się w ten sposób.
Nazywam się Radosław Kozieł. Jako wychowanek zacząłem karierę w jeszcze S P sześć w szkole podstawowej, później przyszedłem do A Z S-u. Przez około dziesięć lat do roku tam dziewięćdziesiątego dziewiątego grałem w A Z S-ie Szczecin. Później zacząłem grać trochę w piłkę nożną. No i tyle. Myślę, że to fajna, jest fajna impreza tutaj. Nie często się zdarzy taka okazja, żeby tutaj starsi koszykarze mogli się przypomnieć publiczności szczecińskiej, tym bardziej, że naprawdę tu większość zawodników to grała w pierwszej lidze, jeszcze w barwach Pogoni Szczecin, później S K K. No i fajnie, fajnie tak się spotkać. Myślę, że to pierwszy raz, ostatni raz w sumie dwa lata temu się spotkaliśmy, też graliśmy z A Z S-em Szczecin na hali. Fajnie by było, jakby to było cykliczne, nie? Bo pora roku fajna, pogoda dopisała, także myślę, że impreza jest bardzo udana.
Ja myślę, że to jest bardzo fajne przeżycie zagrać z takimi znakomitymi graczami, którzy są legendy szczecińskiej koszykówki. Jest fajne doświadczenie, można się pobawić, trochę pograć, pokazać trochę przed publicznością. Ciężko było grać, ponieważ yy, mają większe doświadczenie boiskowe, ogranie i myślę, że fizycznie są też lepi, lepsi.
Moja kariera, najtrudniej mówić o sobie. E, kariera zawodnicza związana jest ze Szczecinem, takie były czasy, wtedy nie było jakichś wielkich transferów. E, drużyny rodziły się w danych miejscowościach, w danych dzielnicach, nawet szkołach. E, I tutaj w Szczecinie e, od e, młodzieńczych lat, od szkoły średniej, czy nawet podstawowej, po studia. Później grałem w Pogoni, grałem w reprezentacjach młodzieżowych, w pierwszej reprezentacji Polski też parę meczy rozegrałem. Także no, wszystko związane było z miastem naszym Szczecinem. Jako ten trener to, ponieważ bardzo śmiesznie, ponieważ jako zawodnik byłem związany cały czas z Pogonią, natomiast przypadek zdarzył, że w zasadzie całą karierę trenerską związałem z A Z S-em Szczecin. E, pochłonęła mnie idea tego, żeby studenci po prostu byli dobrymi sportowcami, dobrymi uczniami, dobrymi studentami i temu poświęciłem lata od siedemdziesiątego ósmego do dwa tysiące szóstego. Myślę, że to jest bardzo cenne, jeśli chodzi o popularyzację naszej dyscypliny sportu. Myślę, że, myślę, że dużo ludzi to zauważyło, zobaczyło i po prostu będzie przyjaznym okiem patrzyło na, na koszykówkę. A to jest o tyle ważne, że no miejmy nadzieję, że uda, uda nam się stworzyć, a taki jest nasz cel w ramach naszego klubu młodzieżowego Bombardier, stworzyć tak dobrych zawodników, którzy później będą mogli grać w drugiej, pierwszej lidze, w reprezentacjach Polski. No, to jest moje marzenie.
Marcin Szewczyk, trener kadetów Bombardiera Szczecin. Jednocześnie dzisiaj miałem, dzisiaj miałem przyjemność poprowadzić zespół młodzieży w meczu z weteranami. Ten mecz pokazał, tak jak na dobrą sprawę można było się spodziewać, że jednak weterani, mimo tego, że mają już swoje lata na karku, no mieli dużo większe umiejętności koszykarskie, wykorzystywali swoje przewagi, upychali się pod kosz, mieli przewagę, jeżeli chodzi o grę jeden na jeden, większe umiejętności techniczne, ich manewry dawał im przewagę. Poza tym bronili strefą na małym boisku, co sprawiało duże problemy. Nasz zespół z założenia miał grać szybką koszykówkę, niestety bardzo solidna gra defensywna rywala nie pozwoliła nam na to. Niemniej, pomijając już same aspekty sportowe, trzeba powiedzieć, że był to ogromny zaszczyt dla całego naszego zespołu możliwość uczestnictwa w takim meczu. Myślę, że dla chłopaków to jest duże wydarzenie. Widać było na ich twarzach przed samym meczem, że przeżywają to, że jest to dla nich możliwość faktycznie spotkania się na boisko z legendami szczecińskiej koszykówki, z ludźmi, z których, których znają z gazet, z mediów, z telewizji. Dla mnie osobiście również było to Bardzo duże, ciekawe wydarzenie, myślę, myślę wartościowe doświadczenie i ogromny zaszczyt, że mogłem jako trener rywalizować z panem Stanisławem Kosiem.
Bardzo dobre wymuszenie Rafaela Malinowskiego faulu Filipa Starosty. I tam ktoś krzyczy Szczecin, Szczecin.
Dostaliśmy lekcję, myślę, że potrzebną. Mam nadzieję, że odrobimy je właściwie, że w kolejnych edycjach tego typu wydarzeń, a mam nadzieję, że takie będą, drużyna młodzieży wypadnie już dużo lepiej.
Słyszymy doping pojedynczego kibica. Chyba wszyscy kibice zebrani to nie są przyjezdni, to są przyjezdni spoza Szczecina, tylko jeden kibic krzyczy Szczecin.
Także myślę, że jest z czego wyciągać wnioski.
Jest też i w Szczecin, Szczecin, wesprę cię.